Idziemy dalej, wysiedliśmy, tutaj idziemy teraz na Riverside Walk. Znaleźliśmy tutaj jedno z wejść na Chicago River Walk. Jak architektura w Chicago?
No, piękna.
Piękna, nie? Piękna. Pierwsze wrażenia naprawdę niesamowite.
Głowa cały czas oczy głowy.
W chmurach. <laughs> Tutaj idziemy, zmierzamy właśnie do jednego też tutaj charakterystycznych wysokościowców w Chicago, należącego do oczywiście byłego prezydenta, miliardera Trumpa. Tutaj Trump Tower. Jedną z atrakcji oczywiście jest też taki river cruise, czyli płynięcie statkiem po rzece. Taki najbardziej słynny to Architectural Cruise, gdzie osoba, która tam jest przewodnikiem na tym statku, opowiada nam oczywiście o tutaj budynkach i o tej całej architekturze w Chicago słynnej. A tu mamy na nabrzeżu miejsce, gdzie możemy sobie wykupić właśnie ten boat cruise, czyli rejs statkami po rzece Chicago. Ceny, jak widzicie, nie jest to najtańsza akcja. Chicago First Lady, no to jest chyba taka najbardziej znana tutaj flota tych statków oraz Mercury. A to jest tour, o którym właśnie mówiłem, czyli ten Architecture Tours. Śladami architektury Chicago.
Apple Store w Chicago. Oczywiście tak jak w większości amerykańskich takich popularnych dużych miast mają siedzibę w pięknym miejscu.
O, panie.
Tutaj nad samym Riverside, nad samą rzeką Chicago. Zobaczcie, jaki imponujący budynek. O, tu w ogóle prezentację można zrobić, kino. Coś niesamowitego. Apple jednak rządzi tu w Stanach. Marta idzie po swojego nowego iPhone'a 15 Pro. Idziesz po 15 Pro? <laughs> Okej. Jak?
Szczelimy wymiankę?
Szczelimy. A tu za mną też oczywiście na Riverwalk bardzo ładny pomnik upamiętniający weteranów wojny we Wietnamie. Pewnie takich weteranów, którzy mieszkali w Chicago, z fontanną, z tablicą. Całkiem fajna ta Riverside Walk w Chicago. Naprawdę piękna. Ścieżka spacerowa nad samą rzeką. Co chwilę jakaś fajna knajpa, kawiarnia, restauracja lub miejsce, gdzie można się napić piwka czy wina. Naprawdę przyjemnie. Kolor tej wody jest taki dziwny, taki seledynowy, jasny. Mamy tutaj mapę całego Chicago Riverwalk i widzimy, że na całej długości tych Riverwalk mamy 35 różnych punktów gastronomicznych. No, taka opcja zwiedzania miasta też jest ciekawa, czyli na kajakach z przewodnikiem. Lubimy kajaki.
A tu Broadway chicagowski. I tutaj mamy Palace Theatre. Taka kolejka ludzi na musical o tytule Wonderful World. Jak możemy przeczytać, musical o życiu i miłości Louisa Armstronga. Musieliśmy znaleźć jakąś aptekę, farmację i tak trafiliśmy do Walgreensa. Ogólnie to myślałem, że to jest właśnie sieć aptek, a to jest po prostu sieć takich sklepów wielobranżowych. Można tu kupić pamiątki, właśnie leki, jakieś artykuły spożywcze, perfumy itd. Itp. Dobra, idę znaleźć kroplę do uszu, bo zrobiło mi się zapalenie ucha gdzieś na Dominikanie. Prawdopodobnie od basenu i od tego otwartego autobusu, którym jechaliśmy do dżungli. Przewiało mnie i konkretnie boli i spuchnięte, więc lepiej się ratować. Słuchajcie, będąc w Chicago też trzeba poszukać pewnego znaku słynnego. I właśnie idąc ulicą go znaleźliśmy. Bo tutaj zaczyna się słynna droga Route 66. To jest właśnie znak oznaczający początek albo koniec tej drogi, bo nie wiadomo, zależy kto z której strony jedzie. Czy ktoś z Chicago do Kalifornii, czy raczej z Kalifornii do Chicago. Dobra, tu mamy znak, który oznacza początek historycznej drogi 66 w Illinois, w stanie USA. Widać, że będzie mecz, bo ludzie w trykotach Chicago Bears.
Spójrzcie na tą publiczną przestrzeń. Wygląda jak jakiś taki otwarty amfiteatr. Zresztą na pewno to amfiteatr jest, bo byliśmy przed chwilą w Filharmonii, gdzie swoją siedzibę ma orkiestra Chicago. I tam było zdjęcie z Filharmonii, no i z tego miejsca. Może być pewnie zadaszone. A jak jest ciepło, to jest odkryte. Nieźle. Jeden z chicagowskich symboli, znajdujący się za mną, nazywa się Cloud Gate, a potocznie jest zwany fasolką. Jest niestety nieczynny, bo jest jakiś remont, więc można zrobić tylko zdjęcie przez płot. Szkoda. Super się w jego odbiciu odbija w ogóle miasto. I został on zaprojektowany przez pewnego hinduskiego architekta, brytyjskiego, znaczy brytyjskiego architekta hinduskiego pochodzenia. I od kiedy tu powstał, to jest jednym właśnie z symboli miasta. Znajduje się w ogóle w całym parku Millennium, który się nazywa Millennium, a ten z kolei park został dedykowany wszystkim mieszkańcom tutaj Chicago przez Richarda M. Deleya. I znajduje się tutaj naprawdę parę fajnych instalacji, parę fajnych takich rzeczy, które uprzyjemniają życie mieszkańcom i gościom Chicago. Między innymi ten amfiteatr, który wcześniej widzieliście. Potężna, potężna inwestycja, potężna instalacja i naprawdę fajna. Palcem właśnie. Tu mamy właśnie mapkę parku
Tam jest fasolka. O, tu jest fasolka. O, tu.
Cloud Gate. Ten muzyczny pawilon może mieścić 11 tysięcy publiczności. Ta rzeźba, instalacja jest niezła tutaj w parku Millennium. Tutaj kobieta, a tu mężczyzna. Oni do siebie mrugają. O. Miejscówka się nazywa Firefly. Mają swoją sieć na całym świecie, w wielu krajach. Takie burgery serwują, że
I będziemy
w rękawiczkach trzeba jeść. <laughs>